Cześć, w końcu jakieś dobre wiadomości mam. W końcu dostaliśmy pozwolenie na budowę. dziewięć miesięcy czekaliśmy. Pierwszy raz poszliśmy do architekta adaptacyjnego. E, chyba szóstego czerwca, jakoś tak, zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego. E, e, no, no i w końcu po dziewięciu miesiącach, małych problemach tu i tu, tu i tam, a tak naprawdę to tylko tam, dostaliśmy te pozwolenie. Przyszło w środę dwunastego. Nie wiem, kiedy ten filmik się ukaże, no ale będziecie wiedzieć, marzec dwunasty to jest wielka data dla nas. No i tak, ile kosztował nas architekt ze wszystkimi projektami do polskich wód, do różne, ten kabel W, W Z L, bo się nazywa, albo W Z, po prostu W Z mówili, e, przyłącze wody i wjazd, jakieś inne takie rzeczy. E, zapłaciliśmy jedenaście tysięcy, a tak naprawdę dopiero zapłacimy jedenaście tysięcy. E, zmianek w projekcie jako takich nie było. Chyba nic, tak, nic nie zmienialiśmy, bo zmienialiśmy wszystko w gotowym projekcie od firmy, od której kupowaliśmy projekt. Link w opisie. No i, i teraz co dalej, bo tak naprawdę mamy pozwolenie i, i jaki jest dalszy, e, dalsze nasze kroki. E, więc tak, w, w tym tygodniu mieliśmy geodetę tutaj i jego poprosiliśmy, żeby nam nagra, e, nagrał, żeby nam e, nabił słupki, e, to jest te takie e, narożniki budynku. Sorry, ale strasznie wieje dzisiaj. W tydzień temu było osiemnaście stopni, dzisiaj jest chyba minus jeden. Ja nie wiem, co się dzieje z tą pogodą. A więc tak, geodeta przyjechał, nabił e, słupki w narożnikach budynku, gdzie ma stać. To jest po to, żeby koparkowy mógł przyjechać, ściągnąć e, tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów humusu e, i potem geodeta wróci i nabije nam ławy. E, albo budowlańcy to będą nabijać ławy, no ja tam nie wiem, oni się dogadają między sobą. E, za to wszystko e, zależy, gdzie w Polsce jesteście, ale za każdy wyjazd geodety e, jest tysiąc złotych, to, to mieliśmy powiedziane, ale e, nasz geodeta po prostu to zrobi, e, że tak powiem, w cenie, czyli za nabicie, czy za wyznaczenie ław, jeśli budowlańcy nabiją sobie sami te ławy, to weźmie tylko dwieście złotych, a za przyjazd wcześniej weźmie tysiąc złotych, więc wyjdzie tysiąc dwieście złotych za, za geodetę.
E, I tak, i dzisiaj przyjedzie koparkowy, żeby to wszystko zobaczyć, e, wycenić mniej więcej. Będziemy kopać, tak jak już mówiłem, na pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt centymetrów, no tam wszystko jedno. E, po to, żeby nabić te ławy, a potem zobaczymy, bo z tego, co mi kierownik budowy mówił, to na metr czterdzieści od z poziomu zero trzeba kopać. My poziom zero mamy mniej więcej dwadzieścia pięć centymetrów nad poziomem tego gruntu, co za mną widzicie. O, jeszcze widać paliki chyba. Mam nadzieję, że widać. Jak nie, to wam gdzieś tam zoomuję albo wrzucę zdjęcie. I one, tak, i od tego momentu, to tak, od punktu zero na metr czterdzieści mniej więcej trzeba kopać, że jest dół ławy. Tylko do, dół ławy nie mylić z tym wykopem samym, bo dół ławy, samą ławę się kopie szpadlami. U nas, z tego co wiem, no na metr dwadzieścia jest piasek i budowlańcy, tam majstry mówiły, że no jeśli będzie problem z zasypywaniem się, no to będą musieli zrobić ławy, no i to trochę nas więcej będzie kosztowało, tam chyba tysiąc złotych, więc nie aż taki koszt, no ale będzie trzeba coś takiego zrobić, jeśli do tego przyjdzie. E, I co jeszcze? No chyba, chyba tyle. No mamy to narzucone, czekamy na koparkowego, trzeba dzisiaj jechać po wychodek, Mausera też kupimy. E, Mauser po to, mamy wodę, ale Mauser chcemy mieć też po to, żeby ta woda była tak bardzo dostępna w dużej ilości od razu. Więc jak coś tam będzie trzeba do betoniarki dużo wody, no to żeby majstry nie czekały z, um, z po prostu nalaniem tego z szlaufa, bo, bo to nie ma sensu. Więc będzie po prostu mauser, do mausera się będzie lało wodę do pełna, nie wiem, przez cały dzień czy coś. I stamtąd po prostu do wiadra i do betoniarki od razu, więc będzie, powinno być dużo szybciej. Koszt Mausera to jakieś dwieście trzydzieści złotych i muszę podjechać dziesięć minut gdzieś, gdzieś tam. A więc koszt nie jest duży, można, można normalnie takie coś, w takie coś zainwestować. Wychodek taki prowizoryczny z kantówek poskładany, z tego co wiem, to on jest z kantówek i z desek z palet i jest zabezpieczony farbą, czy pomalowany farbą. Kosztuje sześćset złotych, a więc no tragedii nie ma. Ja miałem robić własny, kupiłem do tego płyty O S B, no ale jakoś tak się nie znam. No i dobra, to teraz jeszcze wam powiem trochę o architekcie, jakie były problemy, z jakimi się spotykaliśmy. Um, A więc tak, pierwszy taki problem na samym początku był taki, że no zapomnieliśmy o... Yy, znaczy dlaczego to się tak wszystko przeciągało? Więc tak, pierwszy, pierwszy błąd, jaki my popełniliśmy, no to było, zapomnieliśmy o mapie do celów projektowych. E, no i to było takie... O, myślałem, że ktoś za mnie jedzie. E, I to było takie, takie trochę głupie, bo to było oczywiste, że potrzebowaliśmy takie coś. Ja o tym tak jakby wiedziałem, ale zapomniałem po prostu. W tym ferworze tego, w tych wszystkich papierków z W Z-ką walczenia, z P G E, z wodą i tak dalej. No to było po prostu tragedia. No i zapomniałem, no i to się przeciągnęło chyba trzynastego lipca dopiero była, czy na koniec lipca, jakoś, jakoś w lipcu, w połowie chyba lipca dostaliśmy mapkę i zawieźliśmy ją do, do architekta. No i tu pojawił się kolejny problem, ponieważ no, jest lipiec. A co ludzie robią w wakacje? Jadą na wakacje. A więc naszego architekta, tej pani, która w biurze akurat robiła adaptację, no po prostu jej nie było na dwa tygodnie, więc to się przeciągnęło znowu o dwa tygodnie, no i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz to tak, my tutaj mamy, to jest grunt y, rolny, y, to jest y, I V A i I V B, czyli czwartej klasy A B. I one są jeszcze oznaczone, że to kiedyś był sad, bo to kiedyś był sad, chyba w dziewięćdziesiątym czwartym roku go usunęli. No ale nadal jest oznaczony jako sad. A więc wyłączenie z gruntów rolnych musieliśmy zrobić. My chcieliśmy wyłączyć dwadzieścia arów z tej działki, to jest trzydzieści pięć arów na tej działce. No i fajnie, fajnie. W Z K została, została wydana, poszło do architekta, no i tutaj bardzo ciekawe rzeczy zadziały, bo architekt wyłączył trzydzieści pięć arów. My na W Z C napi-, na wniosku o W Z K napisaliśmy dwadzieścia arów. Urbanistka, która wydawała W Z K, napisała zero przecinek zero dwa ara, czyli dwieście metrów nam zostawiła, czyli dwa ary zamiast dwudziestu. No i jak to wszystko poszło do starostwa, do tego całego ministra, nie, nie ministra, do tego zarządu całego budownictwa, jako, jakkolwiek oni się tam nazywają, wyszło, że no, matematyka im się nie zgadza. No i nam najlepsze, że nam odesłali pisemko, w którym jest napisane, że powinniśmy wyłączyć dwa hektary z, z tego wszystkiego. A więc generalnie z naszego, naszych dwudziestu arów które chcieliśmy wyłączyć. Urbanistka wyłączyła dwa ary, architekt wyłączył trzydzieści pięć arów, a starostwo napisało, że powinniśmy dwa hektary wyłączyć. <laughs> Więc takie coś, taka, taka śmieszna sytuacja. Co prawda ta sytuacja wydłużyła nam cały proces od trzeciego stycznia aż do trzynastego marca. A więc dwa miesiące, tam troszeczkę nam też zeszło na poprawienie tego wszystkiego, znaczy nie nam, tylko to panie w gminie musiały się dogadać. No i to wszystko właśnie przedłużyło nam o dwa miesiące pozwolenie na budowę. Samo wyłączanie, umorzanie tak naprawdę sprawy o wyłączenie z gruntów rolnych było, trwało dwa miesiące z tego co, co wiem. Dopiero architekt, architekt dopiero złożył papiery na pozwolenie na budowę w chyba listopad jedenasty albo dwunasty, jakoś tak. A więc widzicie, od, od lipca wszystko tak naprawdę stało i, no i czekało na nas, żebyśmy, znaczy żeby oni to złożyli, zrobili wszystko. Jeszcze były takie, takie głupie rzeczy, że na, na pierwszym spotkaniu, czy tam na drugim spotkaniu tak naprawdę, jak już była mapka, mieliśmy wszystko ustalić, gdzie co jest, zbiornik na wodę, na, na ten, na oczyszczalnię ścieków, gdzie tam woda będzie, gdzie brama, gdzie płot i tak dalej, i tak dalej, wiecie jak to jest. No to mieliśmy swój koncept, ja to wszystko przemyślałem, ponieważ no, dużo czasu miałem na to i dużo lubię na mapy patrzeć, też je rozumiem dobrze, więc sobie wykminiłem, jak to wszystko chcę mieć zrobione. Wszystko wytłumaczyłem, no i potem jak już przychodzi do adaptacji, do adaptacji, przysyłają nam mapkę z budynkiem źle nałożonym, z rzeczami w złych miejscach i no i to był kolejny taki, no ja dość szybko na e-maile odpisuję, więc to było tam dziesięć minut, że to ma być tak, to ma być tak, to ma być tak. Oni też w ciągu dwóch dni to wszystko poprawiali, no ale tych błędów było dość sporo, po prostu chyba z pięć czy sześć i to wydłużyło dwa tygodnie ten cały proces, nawet z tym szybkim odpisywaniem na e-maile. Kolejna rzecz, no to, to taki naprawdę nieprofesjonalny błąd ze strony architekta, który nam pisał chyba trzy razy maila z tym, że jakichś papierów nam brakuje. My wszystko daliśmy, więc my wiemy, że daliśmy. No i tak, pytanie, czy czegoś nie daliśmy, choć wiemy, że to daliśmy, e, czy mamy kopię, no i co się stało z oryginałem, który daliśmy. A więc trzy razy zdarzyło się tak i trzy razy do nas zadzwoniła pani architekt po kilku godzinach, po tym jak my mieliśmy naprawdę stresu dużo, jeśli chodzi o te dokumenty, bo to jest bardzo ważne.
Dzwoniła do nas i powiedziała, że ona pomyliła y, nazwiska. No i pomyliła nazwiska, po prostu inny klient. No to tak e, troszeczkę bardzo nieprofesjonalne moim zdaniem. Raz jeśli się zdarzy, no to rzeczywiście zły numer wykręciła, czy coś, bla bla bla, no i tak dalej. No ale trzy razy i, i tak naprawdę to w e-mailu jednym to się upierała, że to właśnie, że to my nie mamy geotechnicznego, odwiertów geotechnicznych. No a mieliśmy ich, to załączyłem jeszcze raz, no i wyszło, że a, to, to nie do pana powinnam napisać, tylko do kogoś innego. No i, no i niestety, no takie, takie błędy, takie głupie błędy. Um, takie rzeczy jak na przykład było coś napisane na e-mailu, jest w sensie na papierze, um, że na przykład nie zmieniamy na gazobeton, jednak zostajemy z ceramiką i nagle w projekcie w adaptacji jest gazobeton. No bo wy chcieliście. No, no tak, ale w mailu z dwóch miesięcy temu jest napisane, że nie chcemy, że zostawiamy to jak jest. No i, no i tutaj weź tu rozmawiaj właśnie z takim czymś. dziewięć miesięcy, dziewięć miesięcy trwało, żebyśmy dostali pozwolenie. Teraz czekamy na uprawomocnienie się tego pozwolenia. Tutaj bodajże gmina może mieć jakieś obiekcje, ale to wątpię, bo my, my mieszkamy po prostu na uboczu wioski i jest to generalnie ślepa uliczka, tylko sąsiedzi dookoła mieszkają i tutaj raczej nic takiego nie powinno być. No i następne filmiki już chyba będą z wykopu, jakieś jeszcze ciekawostki spróbuję wrzucić. Na pewno będzie filmik z tego, jak będą przyjeżdżały materiały, bo to będzie w poniedziałek, czyli za dwa dni. Więc mam nadzieję, że sobie zobaczycie, jak to wszystko przyjeżdża i jestem bardzo ciekaw, jak te wszystkie ciężarówki będą tutaj wykręcać u nas, bo u nas jest troszeczkę wąsko, że tak powiem.
Cześć, tutaj Natalia i dogrywam kawałek na temat współpracy z architektem adaptacyjnym, ponieważ wczoraj byliśmy na działce, odbieraliśmy stal, e, brakujące pustelki, e, jakiś tam piasek i tak dalej.
Dobra, super. E, dzięki za wysłuchanie. E, jak się podobał film, to łapka w górę, subskrybe i widzimy się następnym razem.
No i dograliśmy beton, standardowo budowlanka czasami nie przyjeżdżają, potwierdzamy, ale to nie jest temat odcinka. Ja chciałam dograć ważną rzecz, o której Damian zapomniał i może też nie chciał mówić, no bo to jest naprawdę jego duża praca i zasługa, że gdyby nie Damian, to mielibyśmy, słuchajcie, zbiornik na odpady, czy jakieś tam nieczystości i tak dalej, no mówiąc po naszemu, po prostu mielibyśmy szambo. Dlaczego? Dlatego, że poziom wód gruntowych na naszej działce w momencie, kiedy Wykonywaliśmy badania geotechniczne, no i tutaj też nasz taki niestety błąd, że zrobiliśmy te badania geotechniczne po zakupie działki, więc mogło się okazać, że naprawdę działka jest do kosza. W każdym razie mamy poziom wód gruntowych na jeden dwadzieścia. W związku z tym nie moglibyśmy mieć takiej przydomowej oczyszczalni, bo te nieczystości muszą być w jakimś tam szczelnie zamkniętym zbiorniczku. No i nasza pani architekt adaptacyjna, która, uwaga, tutaj spoiler, kosztowała nas jedenaście tysięcy złotych. Tak, to jest sama adaptacja, bo pieniądze do Modern House za te poprawki to jest tam ponad sześć tysięcy, to oni mi zrobili konstrukcję i tak dalej, ta babka robiła nam adaptację i projekty przyłączy. No i powiedziała, no drodzy Państwo, no trudno, tak to jest, będzie szambo. Ja mówię, okej. Okay. I wiecie, to nie chodzi o to, że tam gość Wam co miesiąc czy co półtorej przyjeżdża na chatę i wypompowuje te nieczystości i że to kosztuje. Chodzi też o to, że Ty musisz się cały czas przejmować tym, czy to szambo y, ma jeszcze miejsce, czy możesz zrobić kolejne pranie, y, czy nie wiem, krzyczeć na dzieci, że nie, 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 nie myjcie się tak długo, bo szambo zapełniacie, tak? Mam wielu znajomych, przez chwilę też miałam możliwość mieszkania w takim domu, gdzie było szambo i to jest po prostu wieczny stres. Ja chciałam sobie tego, wiecie, oszczędzić. Nie mówię, że to jest nasz ostatni dom, który budujemy w życiu, ale będziemy tam mieszkać przez kilka, kilkanaście lat i ja sobie po prostu chciałam tego stresu oszczędzić, że nie szambo. Więc jeżeli chcecie poznać szczegóły, jak to Damian zrobił, to na pewno gdzieś doczytał, jest jakaś taka luka w prawie związana z tym, że okej, przy tak wysokim poziomie wód gruntowych nie może być tego rozsączania takiego w grunt, ale może być jakieś takie, ja to tak na swój rozum, rozum roz, rozumuję, że może być po prostu te nieczystości, które już są przejedzone przez te wszystkie bakterie, gdzieś do jakiegoś takiego małego, szczelnego zbiorniczka i dopiero ten mały, szczelny zbiorniczek się opróżnia. Ale tak jak mówię, pytajcie w komentarzach tutaj na dole Damiana, na pewno Wam pomoże, bo on już był w tym miejscu, mamy to zaakceptowane przez jakiegoś tam gościa, jakiegoś projektanta od tej naszej architekt adaptacyjnej. No i też Wody Polskie się na to zgodziły, w związku z tym to już jakby nam wszystko przeszło, w pozwoleniu na budowę jest to, że tak powiem kolokwialnie, klepnięte. No i wracając do współpracy z naszą architekt adaptacyjną, wczoraj byliśmy u niej, zapłaciliśmy brakujące dziesięć tysięcy, bo tysiąc był taką jakąś tam zaliczką. No i rozbijając te jedenaście tysięcy na, na kawałki, no to jest kwestia tego, że jej praca to jest pięć i pół tysiąca złotych, a pozostałe pieniądze to są projekty przyłączy różnego rodzaju. Tak jak Damian mówił, ten, ten kabel, który idzie do domu, przyłącze wody, z jakiejś zjazdy z drogi, projekt deszczówki, zbiornika na deszczówkę kosztował nas tysiąc pięćset złotych. No ale jakby Damian mówi tak, mogliśmy poszukać jeszcze innych architektów adaptacyjnych, bo tam gdzie budujemy było ich, było ich dwóch takich, wiecie, z Google'a znalezionych. Ja myślę, że to, że popełniła dużo błędów, to, że wyłączyła nam trzydzieści pięć arów z produkcji rolnej, a my nie chcieliśmy i ona na to odpowiedziała, a bo wszyscy tak robią. To, że nie zauważyła, że w W Z jest coś nie tak, tłumaczyła się wczoraj, że, że ona nie składała W Z, dlatego po prostu nie wie, co tam jest, no ale to wiecie, jak, jak ktoś do mnie przychodzi do, do mojej firmy, no to ja już wiem, jakie są takie, wiecie, czerwone flagi, na co ja muszę zwrócić uwagę, żeby wszystko było dobrze i wyobrażałam sobie, że ona jako specjalistka też wie. Więc Damian jest zdania, że powinniśmy szukać, jeszcze kogoś poszukać. E, natomiast no ja myślę, że e, no po prostu nie, nie mieliśmy takiego wyboru, wiecie, jakby na bezrybiu i rak ryba. E, a też kwestia tego, że nie musieliśmy jeździć, bo aktualnie mieszkamy dwieście kilometrów od budowy i wczoraj jak jechaliśmy, no to ja wstałam czwarta pięćdziesiąt, no i byliśmy na tej budowie i wróciliśmy o osiemnastej, już byłam po prostu wy, wymęczona. E, więc musielibyśmy, wiecie, z każdym papierem, z jakimś takim brakiem jechać gdzieś do tego urzędu, załatwiać, rozmawiać z tymi ludźmi. Ja się nie boję rozmawiać, natomiast wiecie, ta kwestia tego, że pięć godzin musisz być w drodze, żeby załatwić jakąś sprawę, albo nie wiem, urzędnik nie przyjdzie, rozchorował się, nie ma go, proszę przyjechać jutro. To dla nas nie wchodziło w grę, więc my po prostu sobie kupiliśmy też trochę ten czas. No, no boli, że trzeba zapłacić tyle, no ale na to się zdecydowaliśmy. My na to pozwolenie bardzo długo czekaliśmy, bo pierwszy raz widzieliśmy się z architektem w czerwcu, a odebraliśmy pozwolenie w marcu, więc to jest dziewięć miesięcy, więc śmiałam się do Damiana, że jakbyśmy te jedenaście tysięcy podzielili na dziewięć miesięcy, no to tam wychodzi ponad tysiąc, to, to jest jakoś tam do przeżycia. Oczywiście można znaleźć taniej i, i może jak będziemy się zabierać drugi raz do budowy domu albo robić inne rzeczy, to, to poszukamy. No, wczoraj na pewno odetchnęliśmy, wiecie, z taką ulgą, że już to mamy, że możemy zacząć, bo już, tak jak wiecie, mamy podpisane umowy z budowlańcami, mamy znalezionego kierownika budowy, mamy wszystkie materiały już na, na, na placu, albo w trakcie, albo gdzieś czekają na nas na innym placu, chociażby na przykład właśnie pustaki czekają na składzie budowlanym na placu na nas, więc no tylko ten dokument nas po prostu blokował. Jeszcze przed chwilką dzwoniłam też do P G E, bo naszym dostawcą energii elektrycznej jest P G E, nie Tauron. No i oni też mówili, o, w lipcu pani podpisała umowę, a dopiero teraz ma pani, ma pani pozwolenie, projektant będzie się z panią kontaktował w temacie przyłącza. Także Teraz już jakby te sprawy, mam nadzieję, że nabiorą tempa, no i też będziemy mogli Wam więcej pokazywać, bo tak to próbowaliśmy, czy to blaszak, czy pokazać, jak kupowaliśmy stemple, robiliśmy ogrodzenia z siatki, czy Damian robił drogę, plac i tak dalej, ale teraz już naprawdę więcej się będzie działo i zapraszam Was serdecznie do subskrypcji, bo te subskrypcje nam na pewno pomagają w rozwijaniu kanału, w tworzeniu też fajniejszych materiałów. Także docencie pracę Damiana, bo to on głównie przede wszystkim nagrywa dla Was, ale też montuje i to, to moje gadanie też za chwilkę Damian będzie montował. Docencie jego pracę, porozsyłajcie do znajomych, którzy planują się budować. To nie jest nic strasznego, trzeba się przygotować, ale naprawdę jest dzisiaj dużo materiałów, dużo kanałów budowlanych, między innymi właśnie ten nasz. No i proszę, dajcie subskrypcję, piszcie w komentarzach, to też jest dla nas wartościowe, że możemy się taką wiedzą powymieniać. Także dziękuję Wam bardzo, no i miłego dnia dla Was.